Witam wszystkich serdecznie. Znajdujemy się na lotnisku Gatwick. Południowy terminal. Tutaj też mamy ładowareczkę jak ostatnio. Podobna sytuacja. Firma nazywa się GridServe Electric. Proszę bardzo. Pełno ładowarek pozajmowanych. Powiem wam szczerze, chyba pierwszy raz w życiu czekałem tyle na ładowarkę. Tutaj są tylko cztery superchargery. Tyle, to znaczy około dziesięć do piętnastu minut wam powiem, tyle czekałem, no. O, a co tutaj takiego mokrego pod moim autem? Chyba nie z mojego się nic leje. Jeszcze sobie sprawdzę z ciekawości, czy mi się tu coś nie wylało. Tutaj mam... Nie widzę, żeby to z mojego się tu cokolwiek mogło wylać, powiem szczerze. Ale jeszcze zanurkuję. Tu raczej wszystko suche. No i tak to wygląda. Cztery terminale Tesli. Tutaj też mamy, widzę, Costa Coffee. Na górze tam właśnie takie bary. Tu na dole ładowareczki, tam na końcu też są. Dość ciekawe, ja teraz wędruję odebrać córkę. Auto jeszcze sobie zamknę. I pędzimy. Obok tutaj mamy oprócz Costy. Proszę, podjeżdża i szósteczka. Stoi tu trochę tych samochodów elektrycznych. Nie wiem, którędy tu jeszcze pędzić na ten terminal, ale zaraz to wszystko ogarnę na spokoju. Jadą kolejne Tesle, będą w kolejce stały. Excuse me. Hello. Excuse me, which way to terminal? How can I get to terminal? That way, yeah? Thanks. No to drogę już mamy obcykaną. Chyba sobie pójdę przez parking. Tu jedzie jakiś B Y D, zobaczcie.
B Y D Seal. No i samolot startuje jeden za drugim. Dość głośno, myślałem, że tutaj też jest jakiś sklep. O, zobaczcie jeszcze, jak to stąd wygląda fajnie. Gridside Electric Forecourt na terminalu South. Dobra, koniec kręcenia. Idę. Kolejna Tesla jedzie z bagażniczkiem. Dobra, koniec kręcenia, pędzę na terminal.